Od pierwszego sierpnia w gminie Kępno obowiązuje nowa stawka poboru opłat za śmieci. W ratuszu przyjmowane są już nowe deklaracje, które muszą wypełnić mieszkańcy Kępna. Dotyczy to osób, które w deklaracjach wcześniej zgłosiły większą ilość osób niż cztery. Ci mieszkańcy muszą do piętnastego sierpnia wypełnić nową deklarację śmieciową i wyliczyć sobie opłatę według nowej stawki. Wynosi ona teraz jedenaście złotych od osoby. Zgodnie z uchwałą Rady Miasta w Kępnie zostały ustalone nowe stawki opłat za zagospodarowanie odpadami. Jak już informowaliśmy, jedenaście złotych miesięcznie od osoby zamieszkującej daną nieruchomość, jeżeli odpady komunalne są zbierane i odbierane w sposób selektywny. Jeżeli odpady komunalne są zbierane i odbierane w sposób nieselektywny, stawka wynosi dwadzieścia pięć złotych.
Chciałem zwrócić uwagę, że stawka dotyczy osób, które zamieszkują daną nieruchomość, a nie są na niej zameldowane. Wiele przypadków jest tego typu, gdzie zameldowanych jest więcej osób. Część osób przebywa za granicą, część osób być może wyjechała, są studenci, więc w tym przypadku deklarujemy osoby, które zamieszkują daną nieruchomość. Jeżeli student jest poza miejscem zamieszkania, to go nie deklarujemy, przyjeżdża na wakacje, wtedy na dwa miesiące zmieniamy deklarację i powinien tą opłatą być objęty.
Nowością jest opłata, którą gmina będzie pobierać od właścicieli ogródków działkowych.
Ta opłata nie jest duża, natomiast jest to dwadzieścia złotych w skali roku. Jest to opłata ryczałtowa i niezależnie od tego, czy obowiązuje od początku roku, czy obowiązuje, tak jak w naszym przypadku, od pierwszego sierpnia, opłatę tą za cały rok należy uiścić, czyli dwadzieścia złotych za rok dwa tysiące szesnasty i później za każdy kolejny rok też kolejne dwadzieścia złotych.
Zmiany wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi obowiązujące od pierwszego sierpnia tego roku prezentujemy na naszym portalu radiosud kropka p l.